siedemnastego września to dzień pamięci o zdradzie, zdradzie, jaka dokonała się na Polsce przy współudziale naszych sąsiadów Rosji, Niemiec.
Dzisiaj wraz z drużyną Konfederacji złożyliśmy kwiaty, ponieważ chcieliśmy upamiętnić tę ważną dla Polski i Polaków rocznicę. pierwszego września to była eksplozja nienawiści trzeciej Rzeszy. siedemnastego września eksplozja nienawiści sowieckiej. Co łączy te dwa wydarzenia? Czy tylko socjalizm, tutaj narodowy socjalizm, a tutaj komunistyczny socjalizm? Niestety nie tylko. Te dwa wydarzenia łączy próba wyeliminowania Pana Boga z przestrzeni. W przypadku niemieckim to było zastąpienie Pana Boga państwem niemieckim. W przypadku Związku Radzieckiego to było oddanie czci Stalinowi tam, gdzie należałoby oddawać cześć Panu Bogu. Jakie to ma konsekwencje? Ogromne, również dla dzisiejszego życia. Dlatego, że eliminowanie Pana Boga z życia społecznego i publicznego to również brak szacunku dla życia, brak szacunku dla wolności.
Musimy patrzeć, co dzieje się w mm, przestrzeni międzynarodowej. Musimy uważać na to, żeby nie dogadywano się za naszymi plecami. Musimy walczyć o polskie interesy, a pamięć o ofiarach tamtych wydarzeń z roku trzydziestego dziewiątego to nasze zobowiązanie.
Młode pokolenie, formalnie czy nieformalnie, odwraca się od Boga. Konfederacja zwraca uwagę, czym to się może kończyć.